Witajcie wszyscy. Dzisiaj kolejny film z paletką za 3800. <clears throat> No, jest ciekawie, powiem wam. Wreszcie coś ciekawego się trafiło. Taki personal beauty w większości jest. A jakieś tam gamingowe parę rzeczy też. No elektronika sama, powiedzmy. No, w sumie elektronika. Także no, zobaczymy, co jest. Patrzcie, Remingtonik, suszareczka obrotowa, 120 zł. To wszystko jest, no w sumie tutaj wszystko na tym jest A, jeżeli się nie mylę, AB, no. Remingtona mamy jakąś prostownicę 120, myszka tylko że dla leworęcznych osób, ale ona ma stację dokującą, zładowana, także 150 zł też nie źle. Aparacik słuchowy 5 dyszek, nowy. Szczoteczka 5 dych, nowa. No i tak mogą być nowa, nowa. Także co tu mam? Golarka do włosów, stóweczka. Tu mam One Blade'a Philipsa do zarostu, 150 zł. Kolejna myszka gamingowa. O, nie z tej strony otworzyłem. Stówka. Tutaj ceny troszeczkę obniżone są, bardziej niż na Allegro. Znaczy na Allegro kosztuje około 140, 130, to za stówka też nie źle wcale. <clears throat> Padzik Xbox nowy, 150 zł. Co tu? Tu jest jakaś lokówka za 8 dych. Szczoteczka Oral-B Pro 3, 8 dyszek, też nowa. Tu mam golarkę znowu do włosów za dwie stówki. Tu są jakieś lokownice, dwie sztuki, to jakieś firmy no name, ale po 8 dyszek pewnie da się sprzedać. Prostownica 5 dych. Dwie szczoteczki Oral-B Pro 3, 150 zł. Co tu mam? Znowu jakaś suszarka. Zobaczcie, suszareczka. 8 dyszek firmy Grundig. Dalej suszarka, lokówka, 4 dychy. Tu mamy nowy termometr, 150 zł. Taki dla niemowląt już. Klawiatura Della przewodowa, ale AZERTY jest. Także ktoś sobie może przełożyć po prostu przyciski, zmieni w ustawieniach i za 3 dyszki to gitara. Tu jest klawiatura z myszką, też przewodowe.
Też azerty, no ale wiadomo, można przestawić z podkładką, tu jest podkładeczka, za stówę, spoko. Do tego Roccata znowu mamy podkładkę pod myszkę, 3 dychy. Dalej mamy, co ja tu mam? To jest pistolet do wyciskania do silikonu, tam do szyb, do kleju do szyb. Akumulatora nie ma, ale działa. 3 stóweczki. Dalej mamy znowu suszarka, taka ze szczotką, 8 dych. Kolejna golarka, 2 stówki. Termometr 150 zł, termometr 150 zł. Tu jest trymer do brody, za stówka. Kolejny One Blade, 2 stówki. No i tak stówka, dwie stówki, stówka, dwie stówki. Tu jest znowu za stówkę jest suszarka, taka ze szczotką. Co ja dalej mam? Tu jest taki koc grzewczy na ramienia i plecy za dwie stówki. Tu za stówkę mam coś dla stópkarzy. Włożyć sobie cieplutko jest git. Dalej co mamy? Trymer do nosa, 4 dychy. Kolejny trymer do nosa, 8 dych. Tu mam suszareczkę za 5 dyszek. No i tutaj troszeczkę słabo, to już jest, no można powiedzieć, że kategoria C, BC, bo on działa, ale niestety ogólnie, no tu jest szczelina taka, jest działający wszystko. Może to rozbiorę, naprawię, bo tutaj komuś coś po prostu tu albo upadł, wyskoczyło. Ogólnie mówię, działający sprawnie to za dwie stówki. Jeżeli nowy kosztuje 600, jeżeli nawet w takim stanie sprzedam, to za dwie stówki. No i zaraz z drugą częścią wchodzimy. No i co? Wracamy drugą częścią. Lecimy. Padzik 150 zł. Też nowy. Tu mam maszynkę do brody. Działa. Ogólnie dużo jest, tutaj jest likwidacja, ale tu jest dużo, no wszystko jest prawie że nowe albo nowe, tylko że brakuje na przykład ładowarek. A no powiedzmy, ładowarek jest sprawny tutaj od innych rzeczy, także może się przydać. Podkładka pod myszkę dycha. A tu jest golareczka, znowu kolejna za stówkę, no bo brakuje ładowarki. No ale to można jeszcze sobie dokupić. Tyle. Kolejna golarka 5 dych. Jakaś podkładka dychę.
Co ja tu? To jest taki masażer do pleców. Nie chcę mi się go wyciągać. 150 zł jest nowy. Mam ich sporo. Co tu mam dalej? No to jest kolejny na przykład One Blade, to samo nówka za 150 zł. Tu jest inhalator dla dzieci za 3 dychy. Kolejny koc grzewczy dla dwóch osób, taki duży stówka. Kolejny koc grzewczy za 7 dych, taki mniejszy. Włóczki. O, wszystko leci tam z tyłu. Co ja tu miałem zobaczyć, co to było? Też to jest inhalator, taki mały, za stówkę. Całkiem dobry jest ten. Tu jest taki pad rozgrzewający za 4 dychy. Do prądu się go podłącza oczywiście. No są jakieś suszarki, też firmowe, nie jakieś tam chińskie. 7 dych, lokóweczka, 5 dych. Tu jest znowu golarka do włosów i do brody, 8 dych. Irygator nowy, 2 stówki. Co ja tu mam dalej? Znowu jakaś suszarka też używana, Remingtona za 5 dych. Kolejnie nieźle. Waga łazienkowa dla świrów. 800 zł nowa też. W sumie też jest nówka, ale za 5 stówek może ktoś kupi. Nie wiem kto, ale może jakiś świr się znajdzie. Kolejny pad taki rozgrzewający, koc znowu tutaj 7 dych, ten pad 8 dych. Co tu dalej? Poduszki. To dwie sztuki, takie masujące grzewcze, ale oczywiście brak ładowarek. Dalej co jest? Kolejna poduszka, też bez ładowarki, 5 dych. Taka szczotka do włosów za dychę. O, znowu kolejna mata, taka grzewcza, masująca za ile? 150. To taki fajny masażer na szyję. Ale no niestety, jak działa, jest nówka, tylko że ktoś przy wyciąganiu niechcący rozciął. Ale on już jest sprzedany za 150. Też nie ma ładowarki, ale już ktoś tam sobie z tym poradzi. No i mam ostatni taki tutaj do symulatora lotów. No i joystick taki.
Też mi się wydaje za 100 milionów, 120 zł. No i też są zepsute rzeczy. No ale jak tutaj no tyle asortymentu, wydaje mi się, że tak nie jest źle. Ten zegarek, jakiś Ice Watch kosztuje 400, no ale niestety tu jest pęknięcie. Zdarza się. To niby nie było, że jest likwidacja czy coś, ale no, może podczas transportu się uszkodził, teraz nie. Inhalator kolejny przenośny, też coś tam w nim nie działa. Miał być za dwie stówki. No i tutaj maszynka ta już jest wyrzucona. I ta kolejna też, ona, noże w niej nie pracują. Nie wiem, może ktoś za 5 dych kupi i naprawi sobie. Co jeszcze jest tam? Miałem wózek inwalidzki i tablicę magnetyczną, ale to już nie będę pokazywał. Cena to była 3800 za paletę, około 7200 jest do wyciągnięcia. Także prawie 100% jest, także naprawdę jest dobrze. No, <clears throat> nowy dostawca. Zobaczymy live'a dzisiaj zrobię, ile tego pójdzie. Mam nadzieję, że wszystko. No i co, widzimy się przy kolejnej palecie. Teraz będzie, ostatnio też mówiłem, że jadę po paletę. Byłem po nią, no ale niestety się rozeszło tak szybko, że nie zdążyłem nic nagrać. I z niej też było za 1600, czwórkę z niej wyciągnęliśmy prawie. Także też ponad 100% bicia. Ten dostawca nowy jest super. No zobaczymy, jak będzie dalej. W takim razie na razie, cześć.